No nie jestem taki straszny. <laughs> Jedziemy pierwszym zamówienkiem. Padł nam double, czyli mamy podwójne. No i co? I lecimy z nim. Czasem po prostu szybciej jest pojechać naokoło. Także no, zaczęliśmy zmiankę. Przestraszyliśmy już jedną panią, bądź dziewczynę, nie wiem. Wiecie jak jest. Tak trzeba żyć. Tędy można było przejechać? Owszem, można. Milusio. Dzień dobry pan. Cyk. Do widzenia. Dobry wieczór, pan Daniel. I proszę bardzo, wszystkie trzy.
Super, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do widzenia, miłego dnia. Lecimy. Swoją drogą wczoraj byłem w Toruniu, tak jak wam wspominałem, na wyjeździe ze Śliwą i z Mikim. Dwa escape roomy zaliczyliśmy. Dwa escape roomy zaliczone i do tego zaliczyliśmy dobrą pizzę i pubik Sławomira Mentzena z piwerkiem. Tak więc spoko dzionek, a na końcu się okazało, że Śliwa pomylił godziny odjazdu i biegliśmy od połowy mostu w Toruniu do dworca PKP, żeby zdążyć na pociąg, który finalnie jechał 10 minut później. Hej, PS tym razem.
Mam to, właśnie składam. I na karteczkę poproszę.
Dziękuję bardzo. No ogólnie jakbyście spytali, czy żałuję, że kupiłem rower, nie żałuję. Mimo że jeżdżę mniej, to i tak się opłacało, bo jest komfort jazdy większy. Ogólnie się lepiej jeździ, wygodniej, szybciej, sprawniej.
Dzień dobry, zapraszam po odbiór na klatkę.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
O, super.
Dziękuję.
Dzięki bardzo, miłego.
Miłego dzionka, do widzenia. Samo się nie zrobi, moi drodzy. A mogłoby nas wywalić do parabułu, bo potrzebuję stamtąd parę rzeczy. Ciekawe, ile zleceń zrobimy w tym pierwszym miesiącu, takim powiedzmy na 40 godzin. Przynajmniej 40, chociaż powiem wam, że zaczynam się wkręcać, żeby pracować więcej. Ja wolę się zawsze upewnić też. Najgorzej, jak się nie upewnisz i pojedziesz dostarczyć i później czy aby na pewno to było to, nie?
Bo sprawdzam deliverki i mówię, nie, no na pewno tak nie było.
No ale nieraz to też taki młyn macie, to... Chociaż dzisiaj w miarę spokojnie chyba. Nie ma dużo ludzi w środku.
Trafiłeś na przerwę.
<laughs> Ale się cieszę, nie? Bo dzisiaj po południu zacząłem jeździć i przestało padać, to cały dzień lało. Nic fajnego jeździć taką pogodą.
No, to nie jest właśnie.
Chociaż ostatnio ten śnieg taki z deszczem był, to jeszcze gorzej, nie? Bo to jak później podmarznie, to jest ślizgawka.
No ja miałam wypadek, więc <laughs> wiem, o czym mówisz.
Uuu, to niedobrze. A wtedy to tam już człowiek nie patrzy też na ten czas, nie? Tylko wolniej jedzie, żeby w ogóle dojechać całym. <laughs>
To jest inne, bo to są napoje i te dwa są tego.
Okej.
Powodzonka.
Dobrze, dziękuję bardzo. Aaaa. Całe spodnie, kurde, mokre, bo chlapie mimo wszystko to... Mimo wszystko, wszystko chlapie. Piękny dobór słów, nie? Pan nas przepuścił, trzeba podziękować. Jedziemy se. Dzisiaj niestety nie mam takiego vibe'u na gadanie. Więc musicie mi wybaczyć. No ale tak po prostu czasem bywa. A tu co jest? A, tu jest rozkopane, wszystko rozpierdzielone. Ale chyba przejdziemy, co? Tutaj jest rozpierdzielone, ale tu jest wolne w zasadzie. No to co? No to siup. Łopa. Teraz chyba jakoś wjedziemy do góry, co? Mi się wydaje. A, warto było zainwestować w elektryka. <laughs> Dobra, to nas prowadzi. Tu to jest zajebista. Ach, kostka rozwalona. To sobie wymijemy. Tu nic nie jedzie. Dobry wieczór, pan Jędrzej. Proszę bardzo, wszystkie trzy. Dziękuję bardzo, spokojnego wieczoru. Do widzenia.
I do widzenia.
Ta. Jedziemy do Zielonych Arkad. Cyk. No i powiem wam tyle, że to takie rzeczy jak tu widzicie też są niebezpieczne. No i to, no nawet tego nie widać dobrze, o. To też jest niebezpieczne, kurde bele. Więc nie warto czegoś takiego zostawiać na drodze, bo ktoś się wypierdzieli. Jak jechałem w tamtą stronę, to też się prawie wypierdzieliłem. Chociaż no... Na bok odłożymy, żeby nikt na to nie wjechał. I gituwa. I teraz czekam znowu na hejterów, że gdzie ty położyłeś? Mogłeś to położyć gdzie indziej. Nie zestrajcie się, kurde, tam. Krótko mówiąc. <laughs> Hehe, i brzydko. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum. Nie wiem w ogóle, czy kojarzycie, nie? Ale tutaj też po lewej stronie są takie super strome schody. I <laughs> ciekawe, jakby się z nich zjeżdżało, ale coś czuję, że ten przedni amortyzator to raczej RIP, nie? Swoją drogą Don Diego ogłoszony nowym zawodnikiem Fame MMA. Diego wjeżdża, rozjeżdża. Bang.
No, miłego
A dzięki wielkie. Wzajemnie. Siemaneczko. Uiha. I proszę bardzo, obydwie torby. Dziękuję bardzo, spokojnego wieczoru. Do widzenia. Gnoma mają. Zupełnie jak moja narzeczona. <laughs> Tylko że ona nie ma brody. <laughs>
Jeszcze raz?
Tortille od kiedy w ofercie macie?
Od zawsze.
Tak?
Tak.
<laughs> Pyszne.pl. Czy ktoś powiedział?
<laughs> Ale coś mi tam kurde trzeszczy. Dobry wieczór, pani Ania. I proszę bardzo. Dziękuję, spokojnego wieczoru, do widzenia. Dobry wieczór. XF. Tak.
খাতা কয় খাতা থাক, এমনি একটু ইয়ে হয়েছে, খেলা দেওয়া যায়, খেলা দেওয়া যায়।
Dobry wieczór, pan Mikołaj. Tak. I proszę bardzo. Dziękuję, miłego dzionka. Do widzenia. Jak widzicie, jest świetna pogoda. Pewnie obiektyw cały się zamazał. Ale nic z tym dziwnego, bo zaczęło dosyć intensywnie padać. Więc sorry, ale taka będzie jakość nagrania, bo jestem już cały mokry. Czyli deszcz jednak nas złapie, już nawet daszek nic nie pomaga. Dobrze, że jest ciepło przynajmniej, bo jakby było zimno, to by był grubszy temat, jakby to podmarzło. Zimno w oknie. Czuję już, że mi wszystko się zgnoiło ogólnie. W sensie przemokło. Dobry wieczór, pan Mikołaj.
Tak, dokładnie.
O, i proszę bardzo, tylko uwaga, żeby się nie złamało, nie?
Super.
Dziękuję bardzo, do widzenia. Siema.